Hej, sokol, o, mijajcie, o lala,
O, strzała, przystojniaku, dokąd tak fruniesz całkiem solo?
Na spotkanie z przygodą!
Gdzieś między Rio i Madagaskarem. Tak właściwie to trochę na lewo od Madagaskaru. Leży legendarna ptasia stolica Zambezia.
Orzesz w piórko. A lecim na Szczecin!
Co cię tu do nas przywiało?
Chcę wstąpić do dziobasów przestworzy.
Dziobasy patrolują niebo. Dzięki nim Zambezia jest bezpieczna.
Są odlotowi.
Od dawna nie mieliśmy w Zambezji sokoła.
Udało się wam, rekruci. Jesteście teraz dumnymi dziobasami, praktykantami.
Uwaga, inwazja!
Pewnego dnia Zambezia stanie w obliczu niebezpieczeństwa, które powstrzymać może tylko mały ptak o wielkim sercu.
Jak ci wchodzi mieszanka studencka? Nie wierzę, że mnie w to wciągnąłeś. Mam alergię na niebezpieczeństwo.
O, coś narobił ptasi móżdżku! Oni zniszczą Zambezję!
Jeśli połączymy skrzydła, możemy zwyciężyć! Kto jest ze mną?
Tej zimy
Widziałeś kiedyś orła cień? Sokołek!
Obrośniecie w piórka.
Ale gdzie są dziobasy? Bez nich jesteśmy bezbronni jak kurczaki wielkanocne!
Komedia najwyższych lotów.
Dziś możemy wreszcie powiedzieć, że wszystkie ptaki to chojraki!
Witajcie w magicznej Zambezji.
Kto chce fikumiku na patyku?
Zambezia w kinach.